Czy można przestać kochać własne dziecko? Myślałam, że to niemożliwe. Aż do tego dnia na lotnisku w Warszawie. Patrzyłam, jak mój syn Tomasz wsiadał do samolotu do Francji, a w mojej torebce leżał dokument, który zmieni jego życie na zawsze. Testament, w którym przekazuje całe swoje życiowe oszczędności, 300 tysięcy złotych, komuś zupełnie innemu. Dlaczego matka może podjąć tak drastyczną decyzję wobec własnego dziecka? Ta historia pokazuje, że czasami miłość matki ma swoje granice.
Nazywam się Maria. Mam 68 lat i dziś opowiem wam historię, która złamała mi serce, ale jednocześnie dała mi siłę do podjęcia najtrudniejszej decyzji w moim życiu. Historia o tym, jak własne dziecko może przestać być dzieckiem w oczach matki. Tomasz był moim jedynym dzieckiem. Kiedy miał 8 lat, jego ojciec zmarł w wypadku samochodowym. Zostałam sama z małym chłopcem i postanowiłam, że będzie miał wszystko, czego potrzebuje. Pracowałam jako księgowa w dwóch firmach, czasami brałam dodatkowe zlecenia w weekendy. Każdą złotówkę, którą zarobiłam, przeznaczałam na jego potrzeby. Kiedy inne matki kupowały sobie nowe ubrania, ja oszczędzałam na jego podręczniki. Kiedy moje koleżanki jeździły na wakacje, ja odkładałam pieniądze na jego studia. Przez 20 lat żyłam tylko dla niego. Marzyłam o tym, że kiedy dorośnie, będziemy mieć piękną relację, że będzie mną się opiekował, gdy będę stara. Tomasz skończył studia ekonomiczne, znalazł dobrą pracę w Warszawie. Byłam z niego tak dumna. Wydawało mi się, że wszystkie moje poświęcenia wreszcie się opłaciły. Mój syn był wykształcony, miał stabilną pozycję, piękną narzeczoną Agnieszkę. Wydawało się, że życie układa się idealnie.
3 lata temu Tomasz dostał propozycję pracy w Lyonie. Firma międzynarodowa oferowała mu wysoką pensję i mieszkanie służbowe. Agnieszka też znalazła tam pracę. Kiedy mi o tym powiedział, serce mi się ścisnęło, ale starałam się go wspierać. Mamo, to tylko na kilka lat, mówił. Zaoszczędzę pieniądze, a potem wrócimy do Polski i kupimy dom. Będziesz miała własny pokój, zaopiekujemy się tobą. Obiecywał, że będzie dzwonił co tydzień, że będę mogła ich odwiedzać. Mówił, że francuski to nie jest trudny język i że może też się go nauczę. Uśmiechałam się i mówiłam, że to wspaniała okazja, ale w środku umierałam. Zostałam sama w pustym mieszkaniu z fotografiami i wspomnieniami.
Pierwsze miesiące rzeczywiście dzwonił regularnie. Opowiadał o pracy, o życiu we Francji, o planach na przyszłość. Wysyłał zdjęcia z Agnieszką, czasami nawet krótkie filmy. Czułam się wtedy bliżej niego, jakbym była częścią jego nowego życia.
Ale powoli coś się zmieniało. Rozmowy stawały się coraz krótsze. Zamiast godzinnych pogaduszek mieliśmy 15-minutowe relacje o pogodzie i pracy. Kiedy pytałam o szczegóły jego życia, odpowiadał wymijająco. Wszystko w porządku, mamo, pracuję dużo, jestem zmęczony. Zaczął odwoływać nasze umówione rozmowy. Mamo, dziś nie mogę, mam spotkanie. Mamo, jadę z Agnieszką do przyjaciół. Mamo, muszę zostać dłużej w pracy. Zawsze miał jakąś wymówkę. Kiedy zachorowałam na zapalenie płuc i trafiłam do szpitala, zadzwoniłam do niego z płaczem. Synu, jestem w szpitalu, jest źle. Jego reakcja mnie zszokowała. Mamo, na pewno przesadzasz. Lekarze w Polsce lubią zatrzymywać pacjentów bez powodu. Wypisz się i idź do domu. Nie zapytał nawet, co mi jest. Nie zaproponował, że przyjedzie. Nic. Leżałam w szpitalnym łóżku i pierwszy raz pomyślałam, że może mój syn już nie jest tym człowiekiem, którego wychowałam.
Prawda wyszła na jaw w najbardziej nieoczekiwany sposób. Sąsiadka pokazała mi profil Tomasza na Facebooku. Maria, ale twój syn ma piękne życie we Francji, powiedziała z uśmiechem. To, co zobaczyłam, złamało mi serce. Zdjęcia z drogich restauracji, wakacje w Hiszpanii, nowy samochód, kosztowne ubrania. Ale nie to było najgorsze. Najgorsze były komentarze pod zdjęciami. Pod jednym ze zdjęć z kolacji ktoś zapytał, a jak tam twoja mama w Polsce? Tomasz odpowiedział, stara się, ale co robić? Mam swoje życie. Nie mogę ciągle się nią zajmować z daleka. Pod innym zdjęciem ktoś napisał, może zaproś mamę do Francji. Jego odpowiedź była jak nóż w serce. Nie, nie, ona by się tu nie odnalazła. Poza tym mamy z Agnieszką swoje plany. Nie ma miejsca na starsze osoby. Przeczytałam to i płakałam przez całą noc. Mój syn, dla którego poświęciłam całe życie, mówił o mnie jak o ciężarze, jak o problemie, którego trzeba się pozbyć.
Tomasz przyleciał do Polski w grudniu na 3 dni. 3 dni po 2 latach nieobecności. Kiedy go zobaczyłam na lotnisku, był inny. Ubrany w drogi garnitur, z nową fryzurą, z telefonem, który kosztował więcej niż moja miesięczna emerytura. Podczas tych 3 dni prawie nie rozmawialiśmy. Ciągle miał jakieś telefony służbowe, spotkania z kolegami, sprawy do załatwienia. Kiedy próbowałam z nim porozmawiać o przyszłości, o moim samotnym życiu, machał ręką. Mamo, daj spokój, nie dramatyzuj, radzisz sobie świetnie.
Ostatniego wieczoru powiedziałam mu o swoim testamencie. Synu, wiesz, że wszystko, co mam, jest dla ciebie. Te 300 tysięcy złotych, które przez lata oszczędzałam. Przerwał mi. Mamo, nie mów o takich rzeczach. Jeszcze będziesz żyła 100 lat. Ale widziałam w jego oczach, że już liczył te pieniądze, że w jego głowie już planował, na co je wyda. Na lotnisku, kiedy się żegnaliśmy, objął mnie mechanicznie. Pa, mamo, odezwę się, jak będę miał czas. I poszedł w stronę bramki, nawet się nie odwracając.
Wracając z lotniska, podjęłam decyzję. Następnego dnia poszłam do notariusza i zmieniłam testament. Wszystkie moje oszczędności, 300 tysięcy złotych, przekazałam na rzecz lokalnego domu dziecka. Tego samego, w którym jako wolontariuszka pomagałam już od 3 lat. Kiedy notariusz zapytał, czy jestem pewna, odpowiedziałam tak. Te pieniądze pójdą na dzieci, które nie mają rodziców. Mój syn ma już swoje życie, swoje pieniądze, nie potrzebuje moich. Podpisując testament, czułam dziwną mieszankę bólu i ulgi. Ból, że moje dziecko mnie zawiodło. Ulga, że wreszcie przestaję oszukiwać samą siebie. Ostatnie 8 miesięcy to był dla mnie czas odnalezienia siebie. Przestałam czekać na telefony od Tomasza. Przestałam planować swoje życie wokół jego wizyt, które i tak się nie odbywały. Zamiast tego zaangażowałam się w pracę z dziećmi w domu dziecka. Małe Zuzia, która ma 7 lat, mówi mi babciu Maria i przytula się, gdy czyta jej bajki. 15-letni Paweł pomaga mi w ogrodzie i opowiada o swoich marzeniach o zostaniu mechanikiem. Te dzieci nie są moją krwią, ale dają mi więcej miłości i szacunku w jeden dzień niż mój syn w ciągu ostatnich 3 lat. Pokazały mi, że można budować prawdziwe relacje oparte na wzajemnej trosce, a nie na obowiązku czy wyrzutach sumienia. Tomasz zadzwonił do mnie 3 razy w ciągu tych 8 miesięcy. Za każdym razem rozmowa trwała kilka minut. Pyta, jak się miewam, opowiada o pracy, ale nie ma w tym żadnego ciepła. To są rozmowy z obowiązku, żeby uspokoić sumienie. Nie żałuję swojej decyzji. Mój syn ma swoje życie, swoje wybory, swoje priorytety. Już nie jestem w nich na pierwszym miejscu i muszę to zaakceptować. Ale nie muszę zostawiać mu pieniędzy, które przeznaczę na dzieci, które naprawdę potrzebują miłości i wsparcia.
Być może pewnego dnia Tomasz zrozumie, co stracił. Ale może też nigdy tego nie zrozumie. W każdym przypadku będę żyła dla siebie i dla tych, którzy naprawdę mnie cenią. Czasem miłość matki musi mieć swoje granice. Czasami trzeba przestać dawać, żeby zachować godność. I czasami najtrudniejsza decyzja jest jednocześnie najlepsza. Jeśli ta historia dotknęła cię tak głęboko jak mnie, zostaw subskrypcję i napisz w komentarzach, czy uważasz, że postąpiłam słusznie. Czy rodzic ma prawo odebrać dziecku spadek? Podziel się swoją opinią. Każdy komentarz jest dla mnie bardzo ważny.